Czy w ciąży można jeździć na rowerze? Jazda na rowerze w ciąży wcale nie musi być złym pomysłem. Przy zachowaniu odpowiedniej ostrożności i umiaru ta aktywność fizyczna będzie dobrym pomysłem dla przyszłej mamy na utrzymanie dobrej kondycji i dotlenienie organizmu. Jazda rowerem w ciąży ma wiele zalet. Pozwala młodej mamie utrzymać dobrą kondycję, co może pomóc jej w trakcie porodu. Poprawi przepływ krwi i dotlenienie organizmu, co korzystnie wpływa na stan zdrowia nie tylko mamy, ale także maluszka. Zmniejsza obrzęki nóg i redukuje ryzyko powstawania żylaków, a także poprawia samopoczucie. Aktywne mamy rzadziej cierpią na depresję poporodową czy bezsenność. Ale jeżeli lekarz podejmuje ostateczną decyzję, czy istnieje jakiekolwiek przeciwwskazanie do tego rodzaju sportu. No niestety, nieraz musimy się podporządkować. Są także przeciwwskazania, które na przykład nie pozwolą nam na taką aktywność. I jest to ciąża mnoga, czyli bliźniacza. Jeżeli ciąża jest zagrożona, też nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, anemia, krwiak na macicy lub wcześniejsze poronienia. Jeśli lekarz nie wyrazi zgody, abyśmy jeździły na rowerze w ciąży, to bezwzględnie zastosujmy się do jego zaleceń. W przeciwnym razie możemy zagrozić sobie oraz dziecku. Jeśli nie możemy obejść się bez sportu, zapytajmy się o inne formy ćwiczeń, na przykład jogę, basen czy rozciąganie. Wiele kobiet regularnie jeździ na rowerze i zdarza się to również w pierwszym trymestrze ciąży. W końcu często jeszcze nawet o niej nie wiedzą. Jazda na rowerze we wczesnej ciąży jest dobrym rozwiązaniem, jeśli młoda ciężarna wcześniej ćwiczyła i otrzymała zgodę lekarza. Brzuch nie jest jeszcze duży, więc nie pojawiają się zaburzenia równowagi, a ryzyko dla przyszłej mamy i dziecka jest najmniejsze. Warto, żeby każda kobieta przy nadziei pamiętała jednak, że może szybciej się męczyć. W końcu ma ze sobą pasażera. Trzeci trymestr to czas, kiedy wiele kobiet rezygnuje z regularnych przejażdżek na rowerze. Z obawy o bezpieczeństwo dziecka, ale również ze względu na to, że zaczyna szybciej się męczyć. Jeśli jednak jazda na rowerze w ciąży jest dla Ciebie ważna, nawet w 7. czy w 8. miesiącu ciąży, a lekarz nie widzi przeciwwskazań, korzystaj z tego jak najbardziej. Wybieraj jednak krótkie trasy blisko domu i zawsze noś przy sobie telefon komórkowy, by móc powiadomić bliskich, gdyby coś się stało. Wszystkiego dobrego, cześć!